Waldek, nagrywasz?
Macie kluczyki z auta?
Chyba nagrywam, no. Nagrywam, nagrywam.
Dobra, mały fuck up, bo jedzie 10 osób tyle, a
Myślałem, że wsadził.
<laughs> Nie wiem, ktoś pojedzie bez roweru.
9 rowerów.
No tak, niech ci tak.
Tak więc mało
O, będzie ani roweru, ani GoPro.
Ojciec!
Ja nie wiem, jak żeśmy to zrobili, ale jest 9 rowerów, a 10 ludzi.
Ja wracam bez rowera.
Ma...
Zostawiłem tam oparty o tym, o... Będziesz miał z kim pogadać.
Także nie będzie samotna podróż.
Takie cygańskie złoto.
Taki złoty, a skromny, nie?
Może jeszcze stoi. Może jeszcze stoi.
A, Paweł, to jeszcze tak opcja, on tam musi stać na dole, także wiesz.
Co to wracam w dół.
Karol, ty, twój rower, no, haha, hi, hi, hi.
O. Czekaj.
W ogóle zero orientacji, no.
Ja polecisz,
No na Paweł, piąteczka, nagramy to, bo ty jedziesz na dół. Panie! <laughs> Jak ja na dywanie jadę!
Mamy mocno średnie umiejętności, nawet sobie polatałem.
Najlepiej, ej!
Zajebiste określenie.
Ej!
Szkoda, że nagrania wyłączyłem akurat.
Ej, najlepsze... Nie no, teraz jestem w domu, pany! Dobra, lecimy, nie? Nie ma co. Ten tam na dole czeka, rower się grzeje. Może już nie ma roweru, nie wiadomo.
Czy w ogóle znalazł? Dobra. Aj, aj. Jedziesz?
No, dobra. O kurwa. Mogę lecieć.
To leć. Waldek przodem, Przemek za Waldkiem.
Co się stało?
No, kapcia mam.
Jak się kapcia ma? Jak to kapcia? Mleko ci się wylało.
No, kurwa.
Dobra, kto go jedzie, to niech jedzie.
Ja tam pierdolę.
Tomek będzie jechał na pewno. Ja nie jadę.
To mój ostatni zjazd.
Ty jedziesz go? No.
Prawe udo się rozwaliłem, bo wziąłem tam trawy.
Tam jak coś, to jest obiad. Właśnie tak.